Siemaneczko ludziska, z tej strony wasz host, Max nie umie grać w kolejnym odcinku Detroit Become Human. Jak na razie widzę, że wam się podoba, więc kontynuujemy dalej naszą historię. Teraz powinien być chyba Markus. Ja, bo była Kara, to jest potem Markus, Connor. Wiemy. Markus co świeżo wyszedł z grobu dosłownie. No ale wiemy o tym. Będzie zabawnie, będą przygody, będzie fajnie.
Nasze źródła donoszą, że CyberLife dostarczyło policji Detroit prototyp androida śledczego. Choć policja korzysta z pomocy androidów już od kilku lat, jeszcze nigdy dotąd nie zdarzyło się, żeby android miał prawo brać czynny udział w śledztwach kryminalnych. Poprosiliśmy CyberLife o komentarz.
Zbliżamy się teraz do stacji Fernley. Prosimy zachować ostrożność przy wysiadaniu. Przypominamy, że wszystkie androidy muszą stać w wyznaczonym do tego miejscu.
Znam miejsce, gdzie można być wolnym. Znajdź Jericho!
A, to jest to, no. I szukamy Jericho. Shift. Nie, to nie jest shift, to jest caps lock. Okej, szukamy... Murali będziemy szukać, ładnych, oczywiście. O, tu widzę.
Ej, ty tam. Masz jakieś drobne?
Czekaj, jak to było? To? Ja. Okej, bokser. Widzę rękę bokserską.
No, na to wygląda. Wiesz. Wiem, <laughs> nieźle, nie?
O.
Tak, jasne.
Pogoń z androidem. Okej. To jest pewnie chodzi o pościg. Kara im uciekła. Okej. Aha, androidy posłają na IO. Ciekawe. Ciekawe. Okej, to nas interesuje. Idziemy do góry.
Podobno ten boys band androidów ma dostać nagrodę.
Android Era. Tylko androidów. Coś do dupy. Części. O, widzę boksera.
O, sorry, przepraszam.
<laughs>
Wiesz może, gdzie jest Jericho?
Ale ona jest taka fajna.
O. I to powiedziałem pięść, więc to jest to. Okej, mamy jeden symbol. Tu jest jeszcze jakiś drugi? O, na pasku. Budynek. Pomalowany ładnie. Dobra. Ładne te graffiti. Takie zwykłe. O, chyba widzę. Mamy jeden. Gdzie będzie drugi? Wyżej czy niżej? Dobra. Roboty. Okej. Brzuszek i... Dalej.
Hej, słuchaj, masz jakieś drobne?
Mamy jeden. Nie, wszyscy najbardziej groźni przejechali, więc... Paletę. <laughs> Odstaw paletę na bok. I brzucho. Twarz. To jest tu. Mam jeden. Drugi. Znajdź sposób wejścia na dach. Okej.
O, jest trzeci. Wcale ja nie wiem. Ja po prostu tak przypadkowo. No. Na wyczucie. Okej. Ale trzeba przebiec przez rozrujnowaną rzecz. To nie będzie łatwo. Rozpadające się miasto. <laughs> To Bytom? <laughs> F. O, zacznijmy od razu tu. D. Od razu weźmy sobie tu. I ścieżka odblokowana. W. I to jest super. Nie musisz, kurde, skakać i ciągle spadać i zacząć od nowa na przykład. Okej, to będzie to. Widzę 3 punkty już. Jeden żółty. Tu było. Bo to saturacja jest inna. Okej, mamy. Teraz gdzieś w ruinach będzie. Okej. Musimy się dostać do góry. F. Raczej spróbujmy tędy, bo tu raczej będzie trzeba wspiąć tak, bo tak raczej <laughs> trochę za wysoko. D. Gzyms mi się wydaje będzie lepszy. Tu? Spróbujmy tu. Wydaje się takie... <laughs> Wcale ja nic nie wiem! Odblokowano, super. W. A wszystko. Psa hopsasa. O. Ten się zepsuł. Albo... Tu jest ten symbol. A. Dobra, już wszystko rozumiem.
Specjalnie. Okej. S, E, L. Aha, dobra. Cholerne paleciaki. Czy paleciaki przeszkadzają? Ja nie lubię paleciaków, one są straszne. Masz problem do palety? To jest to, tak? Symbole znalezione, okej, mamy teraz. A, to te androidy Jericho chowią się w starym, opuszczonym frachtowcu. Czyli do statku. Proszę nie jumpscarować. Raczej się nie dostaniemy tędy. Na pewno nie drogą, trzeba znaleźć inną. O, widzę. S jest tu. Musiałem zobaczyć, gdzie S. Dobra, idziemy do góry. Trzeba się tu jakoś dostać, nie? Kawałek starego żelastwa. Lu, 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 lu. Skok wiary. I wanna believe. You must believe. Nie, moja kurteczka. No i w tym wraku cholerny się będzie teraz musiał przemieszczać, tak? Jakie to creeperskie. Znaczy...
Ta latarka była chyba tu specjalnie, nie? D. D, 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 D. Aha. Okej. Wiemy, że tędy nie przejdziemy. Wilgotno. Znaczy, tu człowieka byś nie znalazł, no bo to jest zbyt wilgotny złom, nikt by się nie zżulił tutaj. Ale creeperskie, powiem szczerze. Ale będą jumpscarować pewnie w kółko. Okej, nie tędy. Idziemy tędy. Okej. Tu widzę przejście. Jedyne. Albo i nie. Nie. Coś mówiłem! Ładna pani przebiegła. Jakby to ktoś powiedział. Co tutaj robiła na tym złomowisku? No pewnie, no bo to, na pewno to jest oczywiście inny android, to oczywiste jest. Bo będzie Q trzeba robić. I prawdopodobnie będzie trzeba robić jakieś, nie wiem, A, Q, A? Q, A? No, raczej nie wrócę. Zawsze warto spróbować, ale raczej trochę po tym żelastwie się łazi. Średnio bezpieczne miejsce oczywiście. Średnio bezpieczne dla człowieka. Wiedziałem! Wiedziałem, że to się rozleci. Uff. Ach, aż czuję, jak mnie zaczął bark boleć.
Nic fajnego. Dla nikogo. Bo... Chyba ta przebiegła.
Witamy w Jerychu.
No, siemanko. O, proszę. Ty to była dość liniowa podróż. Nie ma co nawet gadać, nie? Co my tu mamy? Jericho. Opinia promisa sceptycyzm. A, czytaj Wielką Ucieczkę. Czytaj Androidy. I coś jeszcze chyba było. Można było zrobić. Tu było coś zablokowane. Opuść ulicę i coś można było jeszcze zrobić. Tu na dach. Tu można było coś zrobić. Zobacz ciało. Aha, tu można było coś zobaczyć, jakiegoś poboczne rzeczy. Tu na przykład zobaczyliśmy ciało i faktycznie androida. Ale chyba nie mówcie mi, że w tej książce była trzecia strona. Uff, ale chyba nie było, to było co innego. Dobra. Tyle wystarczy, nie? No to co? No to pooglądaliśmy sobie, fajnie było. Doszliśmy Markusem odpowiednie miejsce. W następnym odcinku oczywiście zobaczymy dalsze poczynania, prawdopodobnie Connora. No to co? Cześć, czołem, pana następnego. Na dole wszystkie linki w opisie, karty, suby i lajki. Zostawcie, byłoby mi miło. <laughs> Cześć, czołem. A co to już mówiłeś? No to co? No to pa, no to cześć, pa.